Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii czwartej z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się żniwami pszenicy na nowym polu, no bo jest to pole, które zakupiłem sobie w poprzednim odcinku. Jest to pole numer 19, no i fajnie się złożyło, że akurat na tym polu rośnie pszenica. No niestety nie jest ona nawieziona, więc będziemy mieli trochę mniej tej pszenicy. No ale dzisiaj też chciałem zakupić sobie kury. No i tą pszenicę oczywiście wykorzystam jako paszę dla tych zwierząt. Pewnie część przechowam sobie też w silosach, żeby mieć zapas na cały rok, żeby karmić te kury. No więc wsiadamy sobie już do kombajnu i rozpoczynamy żniwa. Zobaczymy też, ile uda się tego zebrać. No akurat jest to ten najmniejszy kombajn w farmingu. No i jeszcze z niego nie korzystałem, no bo w serii pierwszej oraz w serii drugiej mieliśmy większy kombajn na początek, czyli ten kombajn marki Deutz-Fahr. No tutaj dostaliśmy ten najmniejszy kombajn, czyli ten marki Rostselmash. No też jest to bardzo fajny kombajn, bardzo ładnie wygląda. No ale za jakiś czas, jak rozwinę moje gospodarstwo, no to będę chciał sobie zakupić trochę większy. No ale dzięki temu, że ten kombajn nie ma jakiejś dużej żniwiarki, to możemy nawet trochę sobie pojeździć z widoku pierwszoosobowego, tej z perspektywy kierowcy. No a w sumie po jednym przejeździe mamy ponad 600 litrów. Więc i tak myślę, że tej pszenicy trochę powinno być. Jak widzicie, tutaj to pole wcale jakieś małe nie jest. Znaczy w porównaniu do innych oczywiście są większe pola, więc to porównując do innych jest to dosyć małe pole. Ale na sam początek i tak myślę, że jest ono wystarczające, jeśli chodzi o takie drugie pole. Jedno mam oczywiście na gospodarstwie, czyli pole numer 15 oraz 16, które są połączone. No i wydaje mi się, że chyba mają podobny obszar te pola, czyli to pole 19 oraz te dwa połączone. Poza odcinkiem powykonywałem sobie też trochę kontraktów u innych rolników, dzięki temu udało mi się zarobić trochę pieniędzy. No i pewnie za te pieniądze zakupię sobie może jakiś większy kultywator, no bo ten, który dostaliśmy na początku, jest bardzo mały, więc pewnie jakiś większy kultywator sobie zakupię. No i będę potrzebował też chwastownik do usuwania chwastów na polach po zasiewie. No i pewnie w kolejnym odcinku zajmiemy się kultywatorowaniem oraz siewem pszenicy na tych dwóch połączonych polach. Tutaj pewnie poza odcinkiem ustawię sobie pracownika, żeby tutaj przejechał kultywatorem i później kolejnego z siewnikiem i tutaj zasieję sobie raczej rzepak. No a jeśli chodzi o takie plany na dalszy rozwój mojego gospodarstwa, to na razie raczej będę chciał się skupić na uprawie zbóż i na zarabianiu w ten sposób. No więc później pewnie będę chciał zakupić sobie jakieś kolejne pole, może pole numer 14, jest ono dosyć spore, jest blisko mojego gospodarstwa. No a później pewnie przyda mi się jakiś większy kombajn oraz jakiś większy siewnik, więc też trzeba będzie nad tym pomyśleć.
Myślałem też, że jak może zakupię pole numer 14, to mógłbym zrobić taką akcję, że zasiałbym sobie kukurydzę na tych moich polach albo na 14 i na tych dwóch połączonych. No i mógłbym zakupić sobie, a właściwie to na początek wypożyczyć sieczkarnię do kukurydzy oraz prasę stacjonarną i mógłbym zrobić belę kiszonki właśnie w ten sposób, że zbelowałbym sieczkę z kukurydzy. No i później sobie te bele kiszonki posprzedawałbym i na tym mógłbym zarobić bardzo dużo pieniędzy na rozwój mojego gospodarstwa. No więc to jeszcze się zastanowię, no bo na razie muszę sobie zakupić pole numer 14, no i będę musiał zarobić trochę pieniędzy na ewentualne wypożyczenie takich maszyn. No ale myślę, że jest to ciekawy pomysł na zrobienie takiej akcji na początek rozgrywki, żeby zarobić. No później też może pomyślimy nad jakimś przetwórstwem, no bo oczywiście z doświadczenia z pozostałych serii wiem, że przetwórstwo jest bardzo opłacalne w tym farmingu, więc albo postawię sobie jakiś budynek do przetwarzania produktów, albo zakupię może jakiś gotowy budynek, który jest postawiony na mapie. Tutaj mamy kilka budynków, więc może jakiś budynek sobie po prostu zakupię i tam będę przetwarzał moje produkty. Nie wiem, czy akurat wszystkie te budynki są postawione, pewnie część jest gdzieś postawionych, część pewnie są przerobione, na przykład młyn w tamtym farmingu był jako punkt skupu, w sumie tutaj też mamy go jako punkt skupu, no ale możemy go tutaj zakupić i możemy przetwarzać tutaj zboże na mąkę. Później też będę chciał pójść w hodowlę zwierząt, no i tutaj mamy już postawione zagrody dla owiec oraz dla krów. No i co ciekawe, ta zagroda dla krów wcale nie jest jakaś droga, jeśli chodzi o zakup, no bo tutaj mamy ten teren, przejdziemy sobie tutaj do terenów. No i tu jest zagroda dla krów i zobaczmy, ile kosztuje taki teren. No nie, około 160 tysięcy, więc jest to dosyć tanie. No i tutaj już od razu mamy dostęp do zagrody dla krów, która mieści chyba aż 200 sztuk, więc tam można byłoby już zrobić hodowlę krów na dość dużą skalę. No ale do hodowli krów będą potrzebne oczywiście maszyny do sianokosów, żeby zebrać siano oraz kiszonkę. No ale też tutaj fajnie byłoby się zająć tymi krowami w miarę szybko, no bo można na nich fajnie zarobić też. Później mógłbym transportować mleko do mleczarni i przetwarzać je na masło oraz na ser. No i mleczarnia znajduje się tutaj za tą górą. Tam nawet widać tutaj fragment tego budynku. No i w farmingu 13 to wyglądało w ten sposób, że tutaj chyba mniej więcej o godzinie, coś w okolicach godziny 7 rano i 7 wieczorem przyjeżdżała cysterna, która odbierała mleko, no i wtedy dostawaliśmy pieniądze, no a teraz oczywiście jest to zmienione i teraz sami sprzedajemy mleko albo możemy je przetwarzać, no ale też musimy je przetransportować. No też ten murek tutaj bardzo fajnie wygląda, taki z kamieni. Też tutaj w kilku miejscach on się znajduje, między innymi na gospodarstwie albo niedaleko zagrody dla owiec również jest taki podobny murek.
No powiem wam, że bardzo mi się podoba ta mapka, oczywiście została ona trochę odświeżona względem Farminga 13. No ale fajnie, tutaj oczywiście trawa jest taka gęstsza, jest ona chyba taka sama jak na mapce europejskiej. Też trochę te skały zostały poprawione i inne tekstury. No ale bardzo ładnie to wygląda. No widzę, że za chwilę będzie pełny zbiornik, mam 83%. No i tak myślałem, że trochę więcej tej pszenicy będzie. Myślę, że niecałe 10 tysięcy litrów tutaj będzie, więc nie wiem, czy mi wystarczy na cały rok karmienia kur. Chociaż tu akurat jest trochę mniejszy kurnik, bo on niestety zmieści chyba tylko 80 kur. No ale na początek wystarczy, też trochę będę mógł zarobić na tych jajkach, no ewentualnie w przyszłości można sobie postawić jeszcze jakiś drugi kurnik, który jest już dostępny w podstawowej wersji gry. No i ten duży kurnik mieści 360 sztuk. No szkoda, że chociaż 200 tutaj nie możemy zmieścić w tej zagrodzie. No ale i tak fajnie, że ona jest już gotowa, postawiona na gospodarstwie i należy już do nas od samego początku, więc nie musimy płacić za zagrodę, tylko po prostu zakupimy sobie kury, no i już będę mógł rozpocząć produkcję jajek. Jeszcze skorzystałem sobie z tej modyfikacji, z której korzystam w innych seriach, czyli modyfikacji na punkt, który pobiera produkty od zwierząt i automatycznie może je sprzedawać albo transportować do przetwórni. Ok, mamy już pełny zbiornik. No więc teraz przesiądziemy się do Valtry i podjedziemy tutaj z przyczepą i rozładujemy tę pszenicę. No i może nawet teraz pojedziemy już rozładować to zboże do kurnika. No i zakupimy sobie kury. No akurat jeśli chodzi o taki kombajn na początek, to bardzo fajnie on wygląda też. Bardzo ładnie tutaj wygląda kolorystycznie. No i w sumie ciekawe, że na mapce tej europejskiej oraz amerykańskiej na sam start dostajemy tego Deutz-Fahra, który jest większym kombajnem, a nie właśnie ten kombajn, tylko ten jest jako najmniejszy, bo jednak zazwyczaj dostawaliśmy najmniejszy kombajn na sam początek rozgrywki. Chociaż i tak w Farmingu 13 dostawaliśmy taki mały kombajn marki Far, który miał chyba zbiornik o pojemności 1500 litrów. No więc no, był to bardzo mały kombajn. Chyba jeden z najmniejszych, jaki dostawaliśmy na początku. Bo w Farmingu 11 mieliśmy dwa kombajny marki Lizard, które oczywiście trochę przypominały kombajn New Hollanda oraz Claasa. No ale były one chyba trochę większe od tego kombajnu marki Far.
Później w Farmingu 15 był ten kombajn Sampo Rosenlew chyba, tak on się nazywał, ten pomarańczowy, no i był on podobny do tego Rostselmasza, którym teraz pracowałem. W Farmingu 17 był kombajn marki Case. No a w 19 na start stosowaliśmy takiego New Hollanda, więc tutaj ten Far w Farmingu 13 był najmniejszym kombajnem, jaki mieliśmy na początek. Ok, no i tutaj możemy chyba rozładować w tym miejscu pszenicę. Tylko nie wiem, czy najpierw musimy zakupić sobie tutaj zwierzęta i wtedy będziemy mogli to rozładować. Zobaczmy, na początek sobie zakupmy tutaj kury. Wybiorę te dorosłe i chyba na sam start zakupię od razu 80. Może zakupmy sobie jeszcze jednego koguta, żeby tutaj był w tej zagrodzie. No i teraz zakupimy sobie 79 kur. Ok, tu możemy jeszcze 19 dokupić. No i mamy 80 sztuk, właśnie tak one wyglądają. Chyba tak samo jak na innych mapkach, też mamy tutaj takie czarno-białe kury. Takie białe, tutaj czerwone. O, też takie mamy kury. Takie właśnie czarne, też zobaczmy, gdzie jest kogut. No i też oczywiście tutaj się zmieniło, jeśli chodzi o hodowlę kur, no bo w Farmingu 13 nie musieliśmy karmić kur, tylko po prostu sobie kupowaliśmy. One sobie tu chodziły i znosiły jajka. O, widzę koguta, tutaj jest kogut. Też bardzo fajnie on wygląda. No i w Farmingu 13 po prostu te kury sobie tu chodziły i znosiły jajka i musieliśmy je zbierać. No to będą się one pojawiać w tym miejscu, no i ten punkt będzie automatycznie je pobierał i sprzedawał. No i zobaczmy, czy możemy teraz rozładować przyczepę. Może jakoś inaczej tu muszę podjechać, zobaczmy. No niezbyt lubię cofanie z takimi przyczepami. No zobaczmy, o teraz możemy rozładować, czyli musieliśmy tutaj bliżej podjechać i zobaczmy, czy to zboże się gdzieś tu pojawi. Tutaj są jakieś małe korytka, więc pewnie w nich się to zboże pojawi. No widać, że tutaj jest zboże. I tu mamy tylko 750 litrów, czyli bardzo mało tego zboża się tutaj mieści, więc będę musiał dość często uzupełniać to zboże. No i resztę wysypiemy sobie do silosu. A trochę mi się nie podoba to, że będę musiał aż tak często to uzupełnić, no bo 750 litrów to nie jest jakoś dużo. No ale teraz na jakiś czas można uzupełnić też 80 kur, aż tak szybko nie będzie tego zjadało. No ale chociaż mogli dać 5000 litrów, żeby był spokój na dłuższy czas. No więc teraz możemy sobie wrócić na pole, no i będę kontynuował koszenie tej pszenicy.
No ale jeszcze pewnie trochę sobie pokosimy i będziemy kończyć ten odcinek, a resztę sobie skończę poza odcinkiem, no ale jeszcze możemy kilka przejazdów zrobić tym kombajnem. O, widzę, że na tej drodze chyba nie jeżdżą samochody, bo jak na razie żadnego nie spotkałem. No tak jest w tym farmingu, że jakoś na niektórych drogach jeżdżą samochody, a na niektórych nie ma tych samochodów. Tak trochę dziwne, ale ciekawe, czemu akurat tak zrobili. Okej, może gdzieś tutaj sobie zostawimy ten ciągnik. No i wracamy do kombajnu i kontynuujemy koszenie pszenicy. No fajnie, że akurat to udało się zakupić to pole 19, gdzie rosła pszenica, no bo mogą sobie zrobić jeszcze w tym sezonie żniwa. No bo oczywiście na tych polach, które otrzymaliśmy na początek, już było ściernisko po zebranym zbożu, więc niestety nie mogłem zrobić żniw, tylko w ostatnim odcinku zrobiliśmy sobie orkę ścierniska oraz łączenie tych dwóch pól. Tutaj w sumie też mógłbym zaorać trochę więcej, no i nawet zastanowię się, czy nie powiększyć sobie tego pola, na przykład tutaj gdzieś tą całą trawę zaorać w tym miejscu i mógłbym zrobić sobie większe pole. No zastanowię się nad taką opcją, no bo dzięki temu mógłbym mieć trochę większe plony w przyszłości. Więc tutaj się zastanowię. Wydaje mi się, że raczej ta trawa jest moja. Zobaczmy tutaj tereny. Ok, jeszcze mamy autozapis, więc poczekajmy, aż nam się gra zapisze. No i zobaczę, bo może poza odcinkiem jeszcze wypożyczę sobie pług i powiększę sobie trochę to moje pole 19. No widzę, że tutaj jest mój teren, więc mogę sobie tutaj na spokojnie powiększyć. No to pewnie poza odcinkiem wypożyczę sobie pług i trochę sobie powiększę. Też fajnie, że mamy edycję terenu, więc jak coś zrobię krzywo, no to możemy sobie w ten sposób to trochę naprawić. No więc raczej sobie powiększę pole, zawsze to trochę więcej plonów będzie i tak tutaj ta trawa jest niepotrzebna wokół tego pola, więc mogę sobie to zaorać. No tutaj też mamy taką fajną, dosyć szeroką drogę, ale oczywiście ta mapka jest przeniesiona z Farminga 13, więc też te pola mają chyba taki sam rozmiar. No ale ciekawe, że to jest taki duży obszar z trawą, no bo te pola mogłyby być większe, no ale to fajnie, bo możemy sobie sami powiększyć trochę takie pole. No więc pewnie zastanowię się nad tym poza odcinkiem. No a w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.